Ostatnio wędkuję dość ostro i o dziwo na brzegu Witoszówki jest czysto. Dlaczego? A to za sprawą dwóch panów, którzy wpadają dwa razy w tygodniu i zbierają śmieci do worków, wieszają na słupkach i możliwych krzewach nowe worki. A teraz apel do tych, którzy szukają puszek. Kochani, nie niszczcie tego, co inni próbują naprawić. Jeżeli nurkujecie w workach, to wrzućcie śmieci z powrotem do środka. Zauważyłam też, że są też amatorzy zabierania nowego worka. To już przesada. A wydawałoby się, że taki prawy wędkarz i miłośnik czystości, ostro negujący brudasów. A co ze złodziejstwem? Czy to drobiazg? Nie uważam, to chamstwo. Dziś i ja worki mogłam zawiesić w miejscu, gdzie uważam, że też powinny wisieć. A co z mnóstwem butelek i szkodnikami, którzy oblegają zaporę? Przynoszą dziesiątki butelek, które nie pozostawiają na brzegu, nie zabierają, by wrzucić do pobliskich koszy, ale bawią się, turlając po kamiennym zboczu, a te, jak szwadron żołnierzy, dumnie płyną po wodzie. Mało tego, są dowcipnisi, którzy na zakończenie imprezy tłuką butelki na drodze. I na tych właśnie szkłach załatwiłam sobie rower. Poszła dętka, opona i 5 kilometrów muszę dźwigać plecak, by usiąść i wędkować. Gdzie Straż Miejska? Gdzie ludzie, którzy swoje spacery powinny przenieść na ten obiekt, zwrócić uwagę młodzieży, kazać pozbierać i pilotować ich do pobliskiego kosza? Czy tylko praca ta ogranicza się do telefonu do właściciela, strasząc mandatem? Albo jak ostatnio usłyszałam, że za 2000 nie będą się narażać? Kochani, kto się ma narażać? Zmienić pracę za 4000 i może przyjdą tacy, co będą wiedzieć, jak zmusić młodzież, by butelki nie straszyły nad zalewem. Może wystarczy, by po południu do 22 kilka kursów Straży Miejskiej było widoczne w tym miejscu. Panowie, którzy robią porządki, robią to dobrze i sumiennie. Są rezultaty. Próbują zwrócić uwagę. Nie skutkuje to, a wręcz obrywają od ohydnych chuliganów, słysząc obrażające epitety. Oni ciężko pracują, a Straż Miejska? Cóż, nie ma jej tam, gdzie naprawdę jest potrzebna, bo to dzięki nam istnieją i należy nam się poczucie bezpieczeństwa.